Szczęść Boże! Ojciec Michał, dobre nowiny telewizji Plwam.
Panie kochany, to jest choroba! Oni na te powinni do szpitala iść, a nie na te ich rancza!
No, ale co z masonerią? Wszyscy członkowie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy to masoni. Pod płaszczykiem niesienia pomocy ukrywa się tak naprawdę jedna wielka loża.
Witam pana, telewizja Plwam. Mam pytanie, czy jest pan za całkowitym zakazem pornografii?
Tak, ponieważ pornografia oznacza antykoncepcję, a to prowadzi w prostej linii do aborcji.
Dziękuję.
Opowiem ci taką przypowieść. Pan Jezus kiedyś wszedł do wieczernika, a tam Judasz przegrywa gry komputerowe.